Darek, no, ten okres, na który kibice najbardziej czekali, czyli mecze o stawkę, no i białe szaleństwo po raz trzeci w Krośnie. Zaczynacie meczami ze Zniczem Basket Pruszków. Przygotowani odpowiednio? Mentalnie, fizycznie?
Myślę, że tak, myślę, że tak. Te ostatnie 2 tygodnie ciężko pracowaliśmy i nie tylko fizycznie, ale również nad taktyką, co mogłeś przed chwilką zobaczyć. Oczywiście jeszcze mamy kilka rzeczy do dogrania, natomiast w większości znam już zagrywki, wiem, jak je bronić. Także tutaj nie ma o czym dyskutować, jesteśmy przygotowani mentalnie. Mam nadzieję, że tak, ale czujemy się dobrze. No i wiadomo, białe szaleństwo, no, trzeci rok z rzędu. Wita w nasze tutaj krośnieńskie no, w naszą krośnieńską halę. No mam nadzieję, że będzie jak do tej pory i mam nadzieję, że ten doping będzie podobny jak na ostatnim meczu u siebie z Ostrowem.
No kibice właściwie rozgrzewkę, tak jak mówisz, w meczu z Ostrowem mieli, bo takiego dopingu no to dawno w Krośnie chyba nie było od czasów chyba Śląsku, Wrocław, finału ze Śląskiem. Potencjał jest.
Potencjał jest na pewno i tutaj kibice wtedy to udowodnili. No rzeczywiście nie przypominam sobie, żeby tak głośno tutaj było, przynajmniej przez ostatnie lata. Ostatnie akcje rozgrywane przez przeciwnika, po prostu każdy kibic stał i to na pewno cieszy.
Powtórzenie na pewno byłoby miłe, choć pewnie aż może nie do końca takie emocje jak w meczu z Ostrowem, przynajmniej jeśli chodzi o wynik. Sobota, niedziela, 18, zaczynamy.
Białe szaleństwo, tak jest, 18 godzina, zapraszamy wszystkich zainteresowanych, wszystkich kibiców, na pewno będzie gorąco.